Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny samochód, który trafił do nas z USA i w dzisiejszym filmie poruszymy dwie kwestie. Jedna kwestia to właściciel nie do końca jest zadowolony z zakupu, to znaczy z tych usterek, które widział ze zdjęć podczas zakupu, prawie wszystko się zgadza i w dalszej części filmu powiem Wam, co się nie zgadza, co dodatkowego doszło. A druga kwestia, którą chciałem poruszyć, to auto przyjechało bodajże do nas tutaj lawetą we wtorek. Dzisiaj mamy sobotę, a wczoraj rano, czyli w piątek, już wszystkie części związane z mechaniką właściciel do nas dostarczył. I teraz zanim przejdziemy do kwestii, co tam dodatkowego wyszło, to szybkość naprawy, tak jak w tym przypadku, bardzo dużej mierze zależy od Was, bo właściciel, zresztą zaraz powiem, co kupił. Pokażemy najpierw, jakie uszkodzenia ma Jeep. To jest, z tego co wiem, ostatni rocznik tego modelu. Bodajże to jest 220, nie chcę Was dokładnie kłamać, natomiast właściciel mówi, że to jest w tej budzie ostatni rocznik. Tutaj jeżeli chodzi o uszkodzenia lewego boku, to tak, tutaj są drzwi wgniecione, o tym właściciel widział. To jest taka wgniota. Tutaj nic nadzwyczajnego, nic strasznego. Tutaj druga wgniotka, tak samo właściciel o niej wiedział. Przód jest cały, tutaj jakieś ryski, ale to nic strasznego, więc tutaj normalna eksploatacja. I tutaj z prawej strony jest uszkodzony błotnik, uszkodzone tutaj są drzwi pasażera i tutaj było wyrwane, albo jest wyrwane zawieszenie. Samochód zdjęliśmy tutaj na takim wózku z lawety, zjechał sobie. Co tutaj mamy w prawej stronie uszkodzone? Mamy uszkodzoną zwrotnicę. Jak widać, ta zwrotnica pękła. Ten element miał być tutaj, natomiast podczas uderzenia on najzwyczajniej pęknął. Czekajcie, zawiesimy tu, żeby nam się nic nie rozjeżdżało. Prócz zwrotnicy mamy na pewno uszkodzony dolny wahacz. Tutaj sworzeń jest całkowicie wypadnięty. Do tego mamy półośkę. Z jednej, jak i z drugiej strony są uszkodzone przeguby. Do tego jest tutaj przewód hamulcowy zniszczony i uszkodzony amortyzator. Ten wahacz wygląda na cały, sworzeń nie ma luzu. Tutaj w ogóle taka ciekawostka, popatrzcie, jak to idealnie równo zostało Oderwane, nie wiem, uszkodzone przy wypadku. Ale tutaj z tego, co rozmawiałem z właścicielem, to mówi, że jak orientował się, jak szukał takiego samochodu, no to w bardzo wielu przypadkach właśnie podobne pęknięcia są. Tylko tutaj popatrzcie, jest coś ciekawego. Tutaj ta powierzchnia, nie wiem czy widzicie, tak jakby byłaby wyszlifowana, czyli ona jest tutaj nieostra, ta krawędź jest taka półokrągła. Natomiast z drugiej strony tutaj jest to wszystko ostre. Tak wygląda, jakby ktoś tutaj coś szlifował. Z jakiego powodu? Nie wiem. Zastanawia mnie to, natomiast nie wiem, czy kiedykolwiek się prawdy dowiemy. I tutaj, tak jak wspominałem, właściciel kupił zwrotnicę używaną, kupił używany amortyzator, kupił używaną półoś, kupił nowy przewód hamulcowy, kupił nowy simmering, bo jak będziemy wymieniać półoś, żeby od razu wsadzić nowy simmering, uzupełnić płyny. I co tutaj jeszcze właściciel kupił? Tak, tutaj mamy tą półośkę, nam leży. Tutaj dodatkowo, bo musiał od sprzedawcy kupić cały komplet, więc jest górny wahacz. Zacisk z jarzmem dostał nowy. Tutaj na palecie to wszystko przyjechało. Natomiast te elementy aluminiowe, zwrotnice i dolny wahacz wziął sobie, bo będzie sobie to wszystko czyścił. Mówił, że jak mamy dopiero to zacząć w poniedziałek sobie skręcać, to on sobie na weekend weźmie. Ja mu tą rozbroiłem zwrotnicę z zacisku, z tarczy i powiedział, że on sobie to przez weekend, bo ma trochę czasu, doczyści i tą zwrotnicę, i ten dolny wahacz. My tutaj nie wiemy, czy dodatkowe jakieś uszkodzenia są, nie wiem, tak na przykład drążek, końcówka. Złożymy to na tamtych nowych częściach, wymyjemy to wszystko z tych pozostałości smaru, po to, żeby przede wszystkim wjechać tym samochodem na geometrię i sprawdzić, czy pozostałe elementy zawieszenia są sprawne. Przejdziemy może dalej do samochodu, to drzwi pokazywaliśmy. Tutaj mamy wszystko całe, błotnik tylny mamy cały i tutaj klapa bagażnika, tylny zderzak jest cały. Co ciekawe, fajnie, bo wszystkie poduszki, nie wiem czy otwarte, otwarte, wszystkie poduszki tutaj nie są ruszone, ani góra, ani tutaj w fotelach, ani tutaj na desce, ani w kierownicy, ani kolanowe. Wszystko jest całe, więc tutaj środek naprawdę jest czysty, jest zadbany. Nie wiem, ile teraz samochód ma przebiegu, natomiast wygląda ten środek bardzo dobrze. Nie śmierdzi w nim, bo nieraz tutaj jak przyjeżdżały samochody, ciężko było wejść. Tutaj samochód W środku zadbany, z zewnątrz też bardzo dobrze wygląda. Te uszkodzenia, co tutaj widzicie z tym zawieszeniem, tak naprawdę to jest dniówka roboty, może nawet nie cała. Dlatego tutaj dłużej zejdzie, bo chcę to zrobić na zewnątrz. No ponieważ nie wiem, jak tego wepchać, więcej będzie trwało wpychanie i kombinowanie, żeby to wjechać tym na warsztat, niż złożyć sobie tutaj na zewnątrz, wjechać na warsztat, na geometrię i wtedy zobaczyć, jak pozostałe części. Tutaj my zajmujemy się stroną mechaniczną. Tutaj jeszcze widzicie, że tutaj są przewody uszkodzone. Też trzeba będzie to wszystko posprawdzać, ponaprawiać te wiązki. Akumulator teraz jest odłączony, więc przed podłączeniem akumulatora też te wtyczki poodpinamy, rozizolowujemy te przewody, by się gdzieś nie pozwierały. Będziemy musieli odpowietrzyć układ hamulcowy i wtedy dopiero wjedziemy na geometrię, zobaczymy, czy coś dalej jest. Wracaj, coś jeszcze o mechanice jeszcze. O mechanice jeszcze to powiem, że tutaj tarcze wyglądają, jeżeli chodzi o zużycie, rantu nie ma w ogóle, natomiast wszystkie tarcze są skorodowane przez to, że samochód dosyć długo stał. Tutaj z właścicielem ustaliliśmy, że jak będzie samochód już na podnośniku, jak już geometria, zawieszenie będzie wszystko porobione, zdemontujemy wszystkie tarcze, przetoczymy je, bo tutaj nie ma żadnego rantu. Jeżeli nie będzie tutaj widocznych na tarczy uszkodzeń, wszystkie tarcze będziemy toczyć, będziemy wszystkie zaciski, prowadniczki, jarzma czyścić i składać na nowo. Wiem, że niektórzy tutaj będą hejtować toczenie, natomiast w tym przypadku tarcza, jeżeli nie ma żadnego rantu i jeżeli to tutaj tylko tak zwanie liźniemy tokarką, no to wydaje mi się, że bez sensu tutaj generować koszty i zakładać nowe tarcze. Chyba że znajomy, który nam tutaj świadczy też takie usługi, stwierdzi, że tarcza ma duże bicie, coś jest z nią nie tak. Oczywiście bez dyskusji wlatuje cały zestaw nowy. I teraz pokażę Wam, czego tutaj właściciel się nie spodziewał. Nie wiem, czy coś dodatkowego jeszcze wyjdzie, to zobaczymy, jak wjedziemy na geometrię. Natomiast na pierwszy rzut oka, popatrzcie się, mamy tutaj podłogę pod siedzeniem pasażera. I zobaczcie, co tutaj zrobili, jak ładowali samochód. To wszystko jest pozaginane. Nie wiem, z jakiej perspektywy to będzie dobrze widać, natomiast widzicie skalę zniszczeń. Szkoda, bo podłoga, można powiedzieć, bez korozji, bez jakichś tam auto bez oznak tutaj rdzy, natomiast tutaj trzeba będzie ten element albo wymieniać, albo klepać i lakierować. Z czym się to wiąże? No wiąże się to z tym, że trzeba wnętrze samochodu rozebrać, tak żeby dostać się do podłogi. I wtedy albo klepanie, albo po prostu wymiana na nowy element. Tutaj są takie koreczki, widzicie, że one już nie trzymają swoich wymiarów. Tutaj ten już całkowicie, można powiedzieć, wpadł, więc ten element jak najbardziej musi być zrobiony, żeby tutaj nam się nic nie dostawało, a po drugie też, żeby ten samochód no, normalnie od dołu wyglądał i żeby nie korodował, tak jak tutaj widzicie. Bardzo jestem ciekawy. Tam z drugiej strony też widzicie, jakieś plastiki są pourywane, tam coś jest delikatnie powginane. Natomiast dalszą część filmu albo następny odcinek zrobimy, jak postawimy samochód na koło, wjedziemy na geometrię i już na geometrii po pomiarze zobaczymy, czy jakieś niespodzianki dodatkowe są, oby nie było. Natomiast ta podłoga bardzo niefajnie, że doszło i o tym właściciel nie wiedział, żeby to zrobić ładnie, żeby tego nie klepać, nie szpachlować, bo tutaj widzicie, są takie nieregularne przetłoczenia. Ciężko będzie to doklepać idealnie, żeby to fajnie wyglądało. Pewnie tutaj ten element trzeba by dokądś tutaj wyciąć, rozpunktować na tych zgrzewach, może rozpunktować to i dopiero wtedy wstawić nowy, wylakierować i zabezpieczyć. Także wydaje mi się, że więcej będzie kosztowało wstawienie tej podłogi niż naprawa tej blacharki, co tutaj widzicie z przodu, czyli ten błotnik, drzwi i ewentualnie zobaczymy, co będzie pod błotnikiem, jak się zdemontuje, czy tam coś pociągło, czy nie. Także widzicie, że kolejna niespodzianka, kolejny nieprzewidziany tutaj wydatek. Tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że to tylnie koło trochę stoi nie tak jak powinno, natomiast zobaczymy, jak już to wszystko wjedzie na geometrię. Felga nie została jakoś mega uszkodzona, tutaj właśnie też szuka oczywiście nowej. Tutaj jest takie wbicie, tutaj mamy obrysowania, natomiast nie widać, żeby tutaj jakieś duże centralne uderzenie było. I tutaj od wewnętrznej strony też w wielu miejscach o te wahacze, gdzie tam były pourywane, są takie wżery, takie punkty i po prostu trzeba dać nową lub używaną w dobrym stanie felgę. Także części mamy. W przyszłym tygodniu to składamy, wjedziemy na geometrię i zobaczycie kolejny odcinek. Piszcie w komentarzach, czy też takie niespodzianki w waszych samochodach, w świeżych zakupach kupowanych ze zdjęć trafiały wam się, czy raczej pozytywne rozczarowanie było na miejscu. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!